Niektórzy policjanci myślą, że ich mundur daje im nietykalność i mogą wykorzystywać swoją władzę bez konsekwencji. Ale gdy prawda wychodzi na jaw, nagle uświadamiają sobie, że właśnie zniszczyli swoją karierę.
Tak, uderzył moją głową o cement. Nie stracę przez ciebie kariery, a ja też nie chcę stracić swojej kariery. Jestem gliną. Dlaczego się tak zachowujesz? Jestem gliną.
31 października 2022 roku funkcjonariusze bezprawnie zatrzymali i przeszukali Jamesa Hawksa, który jest niewidomy. Mężczyzna został aresztowany podczas zwykłego spaceru po mieście. Ten amerykański weteran miał w tylnej kieszeni białą laskę, która oficjalnie służyła mu jako pomoc w codziennym funkcjonowaniu. Jednak policjantka, która zauważyła go, uznała to narzędzie nawigacyjne za broń.
Witam. Co masz w twojej tylnej kieszeni? Widziałam, jak idziesz. To laska nawigacyjna. W czym problem? Jesteś tyranem. Tak jestem, jak masz na imię? Podaj datę urodzenia. Nie muszę ci tego podawać, chyba że mnie poprosisz. Chcesz, żebym zakuła cię w kajdanki? Tak, proszę pana, zrobię to. O co jestem podejrzany? Wyglądało to, jakbyś nosił broń w tylnej kieszeni. Zatrzymałam się, żeby się upewnić, że nie masz broni. Nie masz pewności, że to nie jest broń palna? Nie, ciągle się odwracasz, żebym tego nie widziała. Nie musisz być dla mnie... Cóż ty tak dla mnie jesteś? Nie, ja wykonuję swoją pracę. Jestem zatrzymany? Tak. Jak masz na imię i kiedy się urodziłeś? Ma znaczenie. Tak ma znaczenie, czy chcesz. Wezwij przełożonego. Jest tutaj. W porządku.
Policjanci w USA, w tym na Florydzie, działają na podstawie prawnego standardu, tak zwanego uzasadnionego podejrzenia podczas zatrzymań i kontroli osobistych. Oznacza to, że muszą mieć uzasadnione podejrzenie, iż dana osoba jest zaangażowana w działalność przestępczą, aby ją zatrzymać. Kiedy mężczyzna wyjaśnił i pokazał, że laska służy mu jako pomoc w codziennym funkcjonowaniu, początkowe podejrzenie funkcjonariuszki powinno zostać rozwiane. Widać, że James był tego świadomy, ponieważ poprosił o przełożonego policjantki, ale oto co powiedział przełożony.
Dlaczego cię zatrzymała? Za laskę nawigacyjną. Wygląda jak broń. Poprosiła cię, abyś ją pokazał. Teraz prosi mnie o dowód osobisty. Nie potrzebuję dowodu tożsamości, chyba że jest to uzasadnione, wyartykułowane podejrzenie przestępstwa. Czy popełniłem przestępstwo? Ma podejrzenie, że jesteś uzbrojony i prosi cię o dowód. Jest potwierdzone, że nie jestem uzbrojony. Masz dowód osobisty? Mam swój dowód, ale go nie potrzebuję.
Na Florydzie obywatel jest zobowiązany okazać dokument tożsamości policjantowi tylko wtedy, gdy istnieje podejrzenie popełnienia przestępstwa. Ale najgorsze miało dopiero nastąpić.
Gdzie masz dowód? W której kieszeni? Nie możesz mnie przeszukiwać.
It's in this pocket.
Jesteś prawnie niewidomy? Tak jestem. Musiałem iść na oślep na ławę przysięgłych, ale została odwołana. Dlaczego nie używasz laski? Nie musisz używać jej cały czas? Nie.
26.
W porządku, panie Hodges. Czy to było takie trudne? Będzie. Chcę twoje imię i numer twojej odznaki. Koniec z tym, zabieramy go za stawianie oporu. No dalej idziemy. Chcę wasze numery odznak. Wsiadaj. Zabierzesz moje rzeczy? Tak, jak tylko usiądziesz. Chcesz to wyciągnąć z mojej tylnej kieszeni? Jasne, wezmę też twoją kurtkę.
Mimo że mężczyzna nie był uzbrojony, funkcjonariuszka i jej przełożony postanowili go zatrzymać i nękać. Nagranie z kamery bodycam pokazuje, że policjanci sięgają do kieszeni Jamesa bez jego zgody, dokonując nielegalnego przeszukania. Co więcej, sierżant Harrison skuł i aresztował całkowicie niewinnego człowieka. Co bardziej niepokojące, nie był to jego pierwszy raz, kiedy dopuścił się takiego czynu. James spędził 26 godzin w areszcie, zanim został wypuszczony. Po dochodzeniu biuro szeryfa ukarało obu funkcjonariuszy zawieszeniem i dodatkowymi szkoleniami. Dodatkowo James wystosował pozew przeciwko policjantom. W następnym materiale funkcjonariusz policji Donovan Rojas wsiadł za kierownicę radiowozu, będąc pod wpływem alkoholu. Inny policjant, który zauważył go pędzącego, natychmiast rozpoczął pościg. Rojas jednak nie zatrzymał się przez następne 5 mil, osiągając prędkość nawet 170 km na godzinę. Gdy w końcu został zatrzymany, funkcjonariusze podeszli ostrożnie, zakładając, że mają do czynienia z osobą uciekającą po przestępstwie. Jednak kiedy z pojazdu wysiadł sprawca, dla wszystkich był to szok, że jest to ich kolega.
Wysiadaj z samochodu. Wysiadaj z samochodu i to teraz. Wysiądź z samochodu z rękami w górze, ręce do góry.
Wyrzuć to, wyrzuć to. Odwróć się. Nie, podejdź tutaj, podejdź tutaj, zamknij się. Mam w dupie, kim jesteś, kładź się na ziemię. Posłuchaj mnie, jak ci coś mówię, to masz to zrobić. Zgaś silnik. Ile osób w samochodzie? Wysiadaj z samochodu. Wysiadaj z samochodu. Wysiadaj z samochodu i to teraz. Wysiadaj tak, żebym widział ręce. Ręce w górę, ręce w górę i to teraz. Odwróć się, odwróć się. Odwróć się, nie odwracaj się do mnie. Podejdź tutaj, podejdź tutaj, zamknij się. Podejdź tutaj, mam w dupie, kim jesteś, kładź się na ziemię, jestem gliną. Dlaczego się tak zachowujesz? Jestem gliną. Posłuchaj mnie, jak ci coś mówię, to masz to zrobić. Jestem gliną. Dla kogo pracujesz? Miami-Dade. Teraz to pracowałeś dla Miami-Dade. Bądź cicho, nie mów ani słowa, słyszysz mnie?
To zdarzenie miało poważne konsekwencje prawne i zawodowe, ponieważ Rojas jechał wężykiem, odmawiał zatrzymania się i ledwo stał na nogach podczas aresztowania. Było oczywiste, że jest pijany. Jeśli poziom alkoholu we krwi niepełniącego służby funkcjonariusza przekraczał dopuszczalne 0,8 promila, popełniał przestępstwo jazdy pod wpływem alkoholu. Do tego dochodziły jeszcze zarzuty przekroczenia prędkości. A teraz zobaczmy, co stało się z radiowozem, którego użył w tym zdarzeniu.
Cholera jasna. Jezu. Co? Nie widziałem tego, gdy mnie mijał. Nie, on jest pijany. Ty to włączyłeś, czy były włączone? Nie, to już było włączone. To jest samochód policyjny? Tak. Wiesz, jak to się skończy. Bądź cicho, zanim zadam ci jakiekolwiek pytania, musisz usłyszeć swoje prawa. Masz prawo zachować milczenie. Wszystko, co powiesz, może zostać użyte przeciwko tobie w sądzie. Masz prawo porozmawiać z prawnikiem, zanim zadamy ci jakiekolwiek pytanie. Masz prawo do prawnika podczas przesłuchania. Jeśli nie stać cię na prawnika, zostanie on tobie przydzielony przez sąd. Jeśli zdecydujesz się odpowiedzieć na pytania bez obecności prawnika, masz prawo w każdej chwili przestać odpowiadać. Rozumiesz twoje prawa, które ci przedstawiłem? Rozumiem. Znając prawa, chcesz rozmawiać? Nie.
Czuję, że jesteś pijany. Ja? Tak. Chcesz wykonywać test trzeźwości, aby rozwiać moje podejrzenia, że jesteś pijany? Nie. To jego samochód policyjny. To jego samochód policyjny. On nie chce rozmawiać i nie chce wykonać testu trzeźwości. Jest pijany? Tak, jest nawalony. W porządku, no jest jak jest. Byłeś ty i Andy? Namierzyłem go, jak jechał 170 km na godzinę. Jak gdy jechał 180 km na godzinę, zobaczył moje światła i jechał dalej. Chłopie, to nie jest główna atrakcja mojego dnia. Wiem, przepraszam. Tak, nie mów nic więcej.
Po przewiezieniu na komisariat, były już funkcjonariusz uparcie twierdził, że zatrzymał się natychmiast, jak tylko zauważył radiowóz jadący za nim. Powtarzał, że nie uciekał i zatrzymał się tak szybko, jak mógł, mimo że wszelkie dowody wskazywały inaczej. Ostatecznie został oskarżony o ucieczkę przed policją oraz o jazdę pod wpływem alkoholu. Po zatrzymaniu został wydalony ze służby bez prawa do wynagrodzenia. Podczas przesłuchania, gdy zdał sobie sprawę, że jego kariera właśnie się zakończyła, załamał się i nie mógł powstrzymać łez. 26 lipca 2021 roku policja otrzymała fałszywą informację, że przed jednym z budynków ktoś porusza się z bronią. Pierwszy na miejscu zjawił się oficer David Lance Dukes, który natychmiast wyciągnął broń i zaczął krzyczeć do podejrzanego mężczyzny, aby położył się na ziemi, by mógł zabezpieczyć rzekomą broń.
Hej, pokaż mi swoje ręce. Kładź się na ziemię. Kładź się na ziemię. Kładź się na ziemię. Tak, ty kładź się na ziemię. Na ziemię. Na ziemię. Kładź się na ziemię. Nie słuchasz. Kładź się na ziemię. Kładź się na ziemię. Kładź się na ziemię. Broń jest za mną. Jego broń jest za mną. Nie mam broni.
Oto Clarence Gillard, 58-letni mężczyzna z Karoliny Południowej. Mężczyzna nie mógł szybko położyć się na ziemi, ponieważ ma metalowe pręty i śruby w nodze oraz w biodrze. Nie widać tego na nagraniu, ale funkcjonariusz bezmyślnie nadepnął na niego, raniąc go w trakcie interwencji.
Jest tam broń? Nie ma broni. Przy tym aucie.
Masz przy sobie broń? Nie mam broni. A to co jest? Miał coś. Nie, był tutaj. Obserwuj go, idź go pilnuj. Jest tutaj. To właśnie miał. Posłuchaj, zaraz ci pomogę. Trzymaj go, trzymaj go. Tak, uderzył moją głową o cement. Tak, wróć do środka. Wróć do domu, nie rozmawiam z tobą. Mam uraz głowy. Wróć do domu. Był przed samochodem, kiedy podjechałem. Szedł w ten sposób. Na początku myślałem, że to broń. Powiedziałem, upuść broń, upuść broń, miałem go na muszce. Był tutaj i robił coś takiego. Uderzyłeś mnie w głowę. To, co zrobił, to włożył to za oponę. Podszedł tutaj i trzymał ręce w kieszeniach. Powiedziałem mu, pokaż mi swoje ręce, pokaż mi swoje ręce. On nie słuchał.
Funkcjonariusz Dukes szybko zdał sobie sprawę, że popełnił poważny błąd i próbował tłumaczyć się swojemu przełożonemu. Twierdził, że wydawało mu się, iż widzi broń, dlatego kazał położyć się mężczyźnie na ziemi, a pan Gillard nie wykonał polecenia. Natomiast jest to nieprawda. Mężczyzna zareagował na komendę tak szybko, jak tylko mógł. Problem w tym, że nie był w stanie szybko położyć się na ziemi. W pewnych sytuacjach policjant może poprosić osobę o położenie się na ziemi w ramach środków ostrożności, zwłaszcza jeżeli istnieje podejrzenie, że ktoś może być uzbrojony. Jednak nadepnięcie na człowieka bez uzasadnionej przyczyny jest oczywistym nadużyciem siły. Zastosowanie przemocy bez powodu, zwłaszcza przemocy, która może wyrządzić krzywdę, jest pogwałceniem praw.
Nie wiedziałem, co on ma. Będziemy musieli zgrać nagranie z kamery. Wezmę to jako dowód, to co on miał. Ale po co? Mogę dostać twoją wizytówkę? Nie mam wizytówki, nie dają nam wizytówek. Jaki masz numer odznaki? 1059. Poczekaj, pójdę po telefon. Poczekaj, my mamy wizytówki. Dzięki.
Ostatecznie oficer Dukes został zwolniony i nie jest już funkcjonariuszem policji. A pan Gillard otrzymał odszkodowanie w wysokości 650 tysięcy dolarów za poniesione cierpienia fizyczne i psychiczne.
13 listopada 2016 roku funkcjonariusze zatrzymali porucznika Briana Filipiaka, który prowadził pod wpływem alkoholu. Policję wezwali obywatele, zgłaszając pick-upa, który jechał zygzakiem i niemal uderzał w inne samochody. Brian od razu wiedział, co zrobił, ale nie chciał tego przyznać i nalegał, aby funkcjonariusze go puścili, mimo że całe zdarzenie zostało nagrane.
Czy mogę zobaczyć dowód rejestracyjny i ubezpieczenie?
Can I see your license registration? Okay.
Masz swój identyfikator?
You got your ID?
Powód, dla którego cię zatrzymałem, jest taki, że mieliśmy zgłoszenia o twojej lekkomyślnej jeździe.
Reason why I'm stopping you is we got multiple reckless driving calls about you. Okay. And then when I'm following you, you're hitting the shoulder of the road.
Odkąd cię śledzę, zjeżdżałeś na pobocze drogi. Piłeś coś?
You been drinking?
Parę drinków. Ile?
How many?
2, może 3.
Okay. I'm going to ask you to step out of the vehicle.
Proszę o opuszczenie pojazdu. Co chcesz, żebym zrobił?
What would you like me to do?
Odpuść mi. Nie mogę, mieliśmy wiele zgłoszeń.
I can't. I had multiple phone calls. You'd be in the same situation if I was in the vehicle in your county, correct?
Byłbyś w takiej samej sytuacji, gdybym był w pojeździe w twoim hrabstwie. No nie wiem. Proszę wyjdź z pojazdu.
Please step out of the vehicle for me.
Pozwól mi odjechać.
I can't let you go.
Nie mogę pozwolić ci odjechać.
We're way past that point. You know this.
Wiesz o tym.
I am being a good guy.
Jestem dobrym facetem.
Brian, out of the vehicle.
Wyjdź z pojazdu.
I'm asking you nicely.
Grzecznie cię proszę. Nie chcę, żeby stało się coś gorszego.
I don't want to see anything worse happen. Okay?
Nie, pozwól mi odjechać.
Stop over and call it, okay?
Zakończmy to i tyle. Nie mogę.
I can't.
Do me a favor.
Zrób mi przysługę.
I can't.
Nie mogę, nie stracę przez ciebie kariery.
I'm not losing my career over you.
And I'm not losing my career either, so.
A ja też nie chcę stracić swojej kariery.
Out of this vehicle now.
Wysiadaj z pojazdu.
I'm out of this
No, no, be it.
Wysiadaj z pojazdu.
No, don't touch me.
vehicle now.
Brian, wysiadaj z pojazdu natychmiast.
Brian, out of this vehicle now. Let's step out.
Wysiadaj, wiesz o tym.
You know this.
Wysiadaj z pojazdu.
Out of this vehicle.
No.
Wysiadaj z pojazdu, stawiasz opór.
Out of this vehicle. You are resisting an officer. You know this.
No, I'm not.
We just have to.
Musimy, wysiadaj.
Out.
Nie, poczekajcie, chłopaki.
No, hold on, guys. One more time.
You're getting a taser.
Dostaniesz paralizatorem.
Back up.
Użyję go, jak teraz nie wyjdzie.
Taser right now if you don't get out.
Make it work, okay?
Out.
Wysiadaj i to teraz.
Right now. Go to the front of my car.
Idź naprzód mojego radiowozu. Nie stawiałem oporu. Na siłę wyciągnęliśmy cię z twojego
We forcibly out
Yeah, because I was trying
samochodu.
of this vehicle.
to make a deal.
Okay.
Just let me go.
Pozwól mi odejść.
I will.
Tak czy nie, zrobisz test trzeźwości.
Yes or no? Are you going to do a field sobriety test for me?
Chcę to odespać.
I just want to sleep it off.
Zrobisz test trzeźwości?
Are you going to do a field sobriety test for me?
Mogę to odespać?
Can we just sleep it off?
Nie, nie możesz tego odespać.
No, we can't sleep it off.
Zrobisz terenowy test trzeźwości?
Are you going to do a field sobriety test for me?
Nie wiem, daj spokój.
Come on, buddy.
Are you going to do a field sobriety test?
Zrobisz test trzeźwości tak czy nie?
Yes or no?
Pozwól mi.
No, we're not doing this way.
Nie, nie zrobimy tego.
Are you going to do a field sobriety test?
Zrobisz terenowy test trzeźwości?
Walk the line, one-legged stands, you know the routine.
Chodzenie po linii, stanie na jednej nodze, znasz procedury.
No, stop.
Bez przesady, pozwól mi odejść.
Just let me.
Tak czy nie?
Yes or no? We're going to do field sobriety
No,
Robisz test?
test.
no, just let me.
Nie, pozwól mi. Zakładam, że jest to nie.
I take that as a no.
Jestem po twojej stronie.
I'm on your.
Jak jesteś po mojej stronie, to zrób test.
You're on my side, then do the sobriety test.
No,
Yes.
Nie jestem po twojej stronie.
I'm not on your side. If you're on my side, you let me just go.
Jeśli jesteś po mojej stronie, pozwoliłbyś mi po prostu odejść. Wykonuję swoją pracę, wiesz o tym.
I'm doing my job, you know that.
Tak, a ja wykonuję swoją.
Yeah, and I'm doing my job.
Okay.
Jeśli nie zrobisz testu trzeźwości, odwróć się, ręce za plecy.
If you're not going to do field sobriety test, turn around, place your hands on your back, you're under arrest.
Jesteś aresztowany. Nie jestem, jesteś aresztowany.
You are under arrest.
No, don't.
You are under arrest, but don't resist, Brian.
Jesteś aresztowany, nie stawiaj oporu, Brian.
Come on.
Idziemy, idziemy.
Come on. Okay, stop.
Dobra, przestań.
Stop.
Nie
You're not going to do.
No, I'm not resisting, but don't.
stawiam oporu, ale przestań.
Let's stop.
Jesteś
Let's talk
You're tensed up.
napięty.
about it. Guys, let's talk about it, okay?
Chłopaki, porozmawiajmy o tym.
I tried.
Próbowałem. Nie przegadaliśmy
No, no, we have not
Have a seat.
tego.
talked.
Brian, wsiadaj.
Brian, have a seat.
Przestańcie, chłopaki, poczekajcie.
Stop, guys. Hold on.
I'm done.
No, stop.
Skończyliśmy, wsiadaj do radiowozu.
In my car.
Do radiowozu.
In my car. Get in there.
Wsiadaj, wczołgaj się, nie obchodzi mnie to.
Crawl in. I don't care. Stay right here.
Zostań tutaj.
No.
Nie. Tak.
Yes.
Just let.
Brian, przestań!
Brian, don't.
Stop. Why are you doing this to a fellow
Dlaczego robisz to koledze gliniarzowi?
Why are you doing this to a fellow cop?
Dlaczego ty to robisz?
Ostatecznie Brian Filipiak został skazany na rok dozoru kuratorskiego z odroczonym wyrokiem więzienia oraz został wydalony ze służby. Jeżeli spodobał Ci się ten materiał, koniecznie sprawdź poprzednie odcinki. A na stronie gragon.pl z kodem Cień Prawa masz aż minus 45% zniżki na grę Złap mnie, jeśli potrafisz.